Z mieszacza sygnał pośredniej częstotliwości podawany jest na filtr pośredniej częstotliwości, który ostatecznie wydziela nam nasz sygnał użyteczny. A ja tutaj pokazuję filtr kwarcowy. Jest to dosyć droga konstrukcja i stosowana jest raczej w profesjonalnych urządzeniach nadawczo-odbiorczych. W wypadku odbiorników radiofonicznych stosowany jest tańszy filtr ceramiczny. Jest to niewielki element przypominający troszeczkę kondensator ceramiczny. Charakteryzuje się tym, że ma, tak jak zresztą filtr kwarcowy, trzy nogi: wejście, masę i wyjście. Filtr taki dokonuje, tak jak już mówiłem, wydzielenie sygnału użytecznego. Ma on tą cechę, że przepuszcza tylko sygnał o częstotliwości równej swojej częstotliwości znamionowej i w zależności od typu filtra, albo w wypadku filtru kwarcowego, to zależy od tego, jak ten filtr został zmontowany i policzony i zestrojony, przepuszcza, taki filtr charakteryzuje się określonym pasmem przepuszczania. I po przejściu przez ten filtr dąży się do tego, aby za takim filtrem uzyskać już tylko sygnał użyteczny. Pozostałe sygnały powinny zostać odpowiednio stłumione. I to, co uzyskujemy na wyjściu z takiego filtra, jest wzmacniane za pomocą wzmacniacza pośredniej częstotliwości. Tak więc po mieszaczu, przepraszam, momencik, pióro jak zwykle odmawia posłuszeństwa. Po mieszaczu następuje filtr pośredniej częstotliwości i z tego filtra sygnał podawany jest na wzmacniacz. Na tym wzmacniaczu pośredniej częstotliwości tak naprawdę zrealizowane jest prawie całe wzmocnienie odbiornika. Jest ono rzędu kilkudziesięciu decybeli. Dodatkowo taki wzmacniacz pośredniej częstotliwości objęty jest automatyką wzmocnienia. To znaczy, w zależności od tego, czy sygnał jest silniejszy czy słabszy, elektronicznie ustawiane jest wzmocnienie tego wzmacniacza.
Trzeba tutaj w tym momencie wrócić do kwestii szerokości filtra oraz szerokości sygnału użytecznego. Zrobię to już w następnym filmiku, ponieważ szerokość filtra dobiera się w zależności od spodziewanego sygnału, a tak naprawdę w zależności od tego, jaką informację, a tak naprawdę ile tej informacji chce się przesłać. Bowiem czym więcej informacji w jednostce czasu, którą chce się przesłać, czyli na przykład czym wyższa jakość przesyłanego dźwięku, tym szerszy będzie sygnał i tym szerszy powinien być filtr pośredniej częstotliwości. O tym w następnym filmiku.